Dziś przyjrzymy się książce, która stawia na głowie właściwie wszystko, co wiemy o przyczynach pierwszej wojny światowej. Chodzi o ukrytą historię i jej, no cóż, niezwykle kontrowersyjne spojrzenie na wydarzenia, które tak naprawdę ukształtowały cały dwudziesty wiek.
I to jest, powiedzmy sobie szczerze, pytanie kluczowe, bo autorzy tej książki sugerują coś naprawdę mocnego, że ta oficjalna wersja historii to tylko fasada, a za nią? No cóż, za nią kryje się ponoć znacznie mroczniejsza prawda o tym, kto tak naprawdę stał za kulisami i pchnął świat w otchłań katastrofy.
Zestawmy to sobie. Z jednej strony mamy to, co znamy z podręczników, zamach w Sarajewie, taka iskra, która miała podpalić beczkę prochu w Europie. Ale z drugiej strony mamy tę niesamowicie odważną tezę z książki, a ona mówi, że prawdziwym powodem była tajna, potężna grupa z Londynu. Grupa, która przez lata krok po kroku planowała wojnę, a wszystko po to, by zniszczyć rosnącą potęgę Niemiec.
No dobrze, w takim razie zanurzmy się w tę argumentację. Zobaczmy, jakie dowody autorzy kładą na stół, żeby poprzeć tezę o istnieniu, no właśnie tej tajnej organizacji.
I ten cytat, on naprawdę trafia w samo sedno. Mówi to wprost, bez owijania w bawełnę. Wojna to nie był jakiś tragiczny przypadek, zbieg okoliczności. Nie. To było celowe działanie. Działanie potężnej, anonimowej grupy, która, co tu dużo mówić, osiągnęła swoje cele i nigdy nie poniosła za to żadnych konsekwencji.
No właśnie, kim byli ci ludzie? Kim byli ci rzekomi architekci wojny? Książka daje im konkretną nazwę – sekretna elita. I co więcej, wskazuje palcem na konkretne osoby, które miały tworzyć trzon tego całego spisku.
I tu jest coś absolutnie kluczowego. Nie mówimy o żadnym oficjalnym rządzie, o ministrach czy parlamencie. Nie. Według autorów to była sieć, sieć potężnych wpływów, która działała kompletnie w cieniu. A jej członkowie mieli pociągać za wszystkie najważniejsze sznurki w finansach, w polityce, a nawet w mediach.
A oto i oni, rzekome twarze tego spisku. Mamy Cecila Rhodesa, w zasadzie mózg brytyjskiego imperializmu w Afryce. Jest Alfred Milner, postrzegany jako bezwzględny, ale super skuteczny urzędnik. Oczywiście Lord Rothschild, no bo jakżeby inaczej, uosobienie finansowej potęgi. Dalej Lord Esher, człowiek z dostępem do ucha samego króla. I na koniec, ale wcale nie najmniej ważny, William Stead, dziennikarz, który miał moc kształtowania opinii publicznej. Według książki ta piątka to była sieć o po prostu niewyobrażalnych wpływach.
Skąd w ogóle taki pomysł? Otóż fundamentem całej tej teorii ma być pierwszy testament samego Cecila Rhodesa. I spójrzmy na ten fragment. To są jego własne słowa. On pisze wprost o powołaniu tajnego stowarzyszenia, którego celem ma być globalna dominacja Brytyjczyków. Dla autorów książki to nie jest jakaś spekulacja. To jest czarno na białym udokumentowany zamiar.
Ale zanim na celowniku znalazły się Niemcy, książka stawia kolejną mocną tezę. Twierdzi mianowicie, że ta sekretna elita przeprowadziła coś w rodzaju próby generalnej, a poligonem doświadczalnym miała być druga wojna burska w południowej Afryce.
I to jest rzekomo ten scenariusz, ten swoisty podręcznik działania, który przećwiczono w Afryce. Zobaczmy. Krok pierwszy, stwórz pretekst, sprowokuj jakiś incydent. Krok drugi, odpal swoje media, żeby przekonać ludzi, że wojna jest konieczna. Krok trzeci, jak coś pójdzie nie tak, zatuszuj sprawę, wycisz dochodzenia. I wreszcie krok czwarty, jak już wojna wybuchnie, prowadź ją bezwzględnie, bez litości. I sedno argumentu autorów jest takie, że ten sam, dokładnie ten sam schemat został później powtórzony, tylko że już na o wiele, wiele większą europejską skalę.
A jaka była ludzka cena tej tak zwanej próby generalnej? Cóż, ta liczba mówi sama za siebie. Ponad dwadzieścia sześć tysięcy. Tyle kobiet i dzieci z ludu Burów miało umrzeć w brytyjskich obozach koncentracyjnych. To ma pokazywać jedno, że metody tej grupy były nie tylko cyniczne, ale po prostu potwornie brutalne.
No dobrze, więc po tym, co w książce jest przedstawione jako sukces w Afryce, sekretna elita miała zwrócić swój wzrok na główną scenę, na Europę. Nowym, wielkim celem stało się teraz osaczenie i sprowokowanie do wojny rosnących w siłę Niemiec.
I tu widzimy, jak to miało działać w praktyce. Autorzy nazywają ten mechanizm potrójną penetracją. Chodziło o jednoczesne przejęcie kontroli nad trzema kluczowymi sferami. Polityka i dyplomacja, tam kluczowe stanowiska mieli zajmować ludzie tacy jak minister Edward Grey, finanse, no cóż, tu dominować miała potęga rodu Rothschildów. I wreszcie media i propaganda, z ludźmi pokroju Lorda Northcliffe'a, którzy mieli za zadanie podsycać w społeczeństwie antyniemieckie nastroje.
A jednym z kluczowych ruchów na tej szachownicy było doprowadzenie do sojuszu Wielkiej Brytanii z Francją, a zaraz potem z Rosją. To w zasadzie zamknęło Niemcy w geopolitycznych kleszczach. Ale co jeszcze ciekawsze, autorzy twierdzą, że za plecami parlamentu w kompletnej tajemnicy prowadzono już konkretne rozmowy wojskowe. Rozmowy, które praktycznie z góry przesądzały, że jeśli wybuchnie wojna, Wielka Brytania stanie po stronie Francji.
I tak dochodzimy do samego finału. Do ostatecznej, trzeba przyznać niezwykle odważnej konkluzji, która wieńczy całą tę argumentację.
To jest spisek oparty na faktach, a nie teoria. Dokładnie tymi słowami autorzy podsumowują swoją książkę. Zauważmy, oni całkowicie odrzucają łatkę teorii spiskowej. Uważają, że po prostu przedstawili łańcuch dowodów. Dowodów, które mają ujawniać tę ukrytą, ale według nich prawdziwą historię.
I niezależnie od tego, czy ktoś przyjmie tę tezę, czy ją całkowicie odrzuci, to zmusza ona do pewnej refleksji, prawda? Zastanowienia się, jaka część historii, tej, której się uczymy, jest kształtowana przez siły, których na co dzień po prostu nie widać. I na ile te oficjalne wersje wydarzeń są stuprocentową prawdą, a na ile, no cóż, tylko starannie przygotowaną opowieścią. Myślę, że to pytanie pozostaje otwarte.